Cześć, ten film również będzie nieco inny niż wszystkie, ponieważ powiem Wam w nim, na jakim etapie stoję z moim nowym projektem i czy w ogóle ten mój nowy projekt powstanie. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to jakieś 5 dni temu wrzuciłem film na kanał YouTube o moim nowym projekcie. Tym nowym projektem jest e-book, który daje Wam całkowitą pewność, że osiągniecie świetną, a przynajmniej ponadprzeciętną sylwetkę. I dlaczego ja Wam gwarantuję osiągnięcie świetnej albo ponadprzeciętnej sylwetki? Dlatego, że każdy z nas inaczej interpretuje wygląd danej sylwetki i na przykład dla jednego z Was moja sylwetka może być sylwetką świetną, a dla innego z Was moja sylwetka może być sylwetką ponadprzeciętną. Stąd ja nie mogę Wam zagwarantować, że każdy z Was osiągnie świetną sylwetkę, ponieważ nie wiem, jaka według Was jest ta świetna sylwetka, ale mogę Wam zagwarantować, że jeżeli wdrożycie wiedzę zawartą w tym e-booku, to będziecie wyglądali ponadprzeciętnie, będziecie wyglądać lepiej, zdecydowanie lepiej niż większość mężczyzn. Publikując tam ten film, ja chciałem tylko i wyłącznie sprawdzić, czy jest zainteresowanie na takiego e-booka, czy Wy go chcecie, czy widzicie w nim wartość, czy nie i nie powinienem go robić. Wasze zainteresowanie natomiast jest ogromne, ponieważ już w ten sam dzień kilkanaście osób zgłosiło się po zakup tego e-booka. I kilkanaście osób kupiło e-booka, którego jeszcze nie zacząłem tworzyć. Natomiast to była dla mnie jasna informacja, że jak najszybciej powinienem się za to zabrać i już dzień później zacząłem pisać tego e-booka, a w międzyczasie cały czas spływają kolejne zamówienia od kolejnych osób. Także dla Was taka fajna informacja, że możecie zakupić tego e-booka obecnie do czwartku, do końca sierpnia w formie przedsprzedaży za 25 zł, gdzie jego regularna cena od piątku do momentu jego wypuszczenia i dalej będzie wynosiła okrągłą stówkę. Także dość sporo oszczędzacie, no ale minusem jest to, że musicie czekać na e-booka, aż go stworzę. Natomiast tutaj mam dla Was dobrą wiadomość, ponieważ nad e-bookiem staram się pracować codziennie. Codziennie poświęcam co najmniej 15 minut na pisanie e-booka, a jeżeli mam czas, to oczywiście piszę go zdecydowanie dłużej, ponieważ chcę, żebyście otrzymali go jak najszybciej. Kolejną bardzo fajną informacją odnośnie e-booka jest to, że powstanie prywatna grupa tylko i wyłącznie dla osób, które będą posiadały tego e-booka. I na grupę możecie wrzucać swoje filmy z treningów, żebym albo ja, albo ktoś inny z grupy ocenił Waszą technikę oraz czy występuje u Was parametr MSP i czy macie odpowiednią ilość mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Możecie wrzucać swoje plany treningowe do oceny, możecie wrzucać przepisy posiłków albo posiłki oraz metamorfozy swoich sylwetek, a także pytania.
Pytania są tu o tyle ważne, ponieważ w e-booku nie znajdziecie merytorycznego wyjaśnienia, dlaczego macie robić tak, a nie inaczej. Odnośnie tych merytorycznych wyjaśnień to mam stworzone dwa inne merytoryczne e-booki o masie oraz o redukcji, a także mam mnóstwo filmów na kanale YouTube i cały czas je nagrywam, w których poniekąd również tłumaczę Wam właśnie, dlaczego coś macie robić tak, a nie inaczej. Natomiast w e-booku chcę, żebyście mieli jasne informacje, które możecie od razu wdrożyć, żeby mieć świetne efekty. Czyli będziecie tam mieli napisane na przykład, jako osoba początkująca wykonuj 8 serii roboczych na każdą partię mięśniową w skali tygodnia. Nie dopiszę Wam, dlaczego tak macie robić, tylko napiszę Wam, że macie właśnie tak robić, a nie inaczej. Ale jeżeli kogoś z Was to interesuje, to na grupie możecie zadać pytanie, dlaczego mam robić akurat 8 serii, a nie więcej albo mniej. No i ja Wam oczywiście w komentarzu odpowiem na to pytanie, jak i na mnóstwo, mnóstwo innych pytań, które być może Wam się właśnie nasuną w trakcie czytania e-booka. Podsumowując, możecie zakupić e-booka, który daje Wam całkowitą pewność odnośnie tego, że osiągniecie świetną, a przynajmniej ponadprzeciętną sylwetkę za 25 zł w formie przedsprzedaży do końca sierpnia, czyli do czwartku. I to jest jedyna okazja, żeby zakupić tego e-booka taniej, ponieważ później cena wskakuje na okrągłą stówkę i nie będzie na tego e-booka nigdy żadnej promocji. Także to jest jedyna okazja, żeby kupić go taniej, ale będziecie musieli zaczekać, aż go stworzę, co również nie powinno trwać jakoś zbytnio długo. Po stworzeniu e-booka oczywiście Wam go wysyłam na maila, żebyście na spokojnie zdążyli go pobrać. I wysyłam Wam również dostęp do prywatnej grupy, najprawdopodobniej na Facebooku. Jest to taka grupa wsparcia tylko i wyłącznie dla osób, które posiadają tego właśnie e-booka. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak tworzę tego e-booka, to dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmem. No i być może stworzę dla Was kilka, kilkanaście materiałów, w którym pokazuję, jak właśnie tworzę tego e-booka. Obecnie wrzucam to na swojego Instagrama, czasami jakieś screeny właśnie czy zdjęcia z tego e-booka, także serdecznie Was zachęcam do obserwowania. A jeżeli chcecie go zakupić, to napiszcie do mnie wiadomość prywatną albo na Facebooku, albo na Instagramie. Wszystkie linki zostawię Wam pod tym filmem. Ja dziękuję wszystkim osobom, które zakupiły tego e-booka w przedsprzedaży za zaufanie. Gwarantuję Wam, że się nie zawiedziecie. No i dziękuję za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Widzimy się oczywiście w następnym.